Witam Was na moim kanale. Dzisiaj sobie zadzwonię pod zakazane numery. Pierwszy numer to będzie pięć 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 pięć. Dzwonimy.
Dzień dobry. Tu Energa Obrót.
Informujemy, że Energa stała się częścią grupy kapitałowej Orlen. Dlatego zmieniamy stopniowo wygląd i kolorystykę serwisów internetowych.
I następny numer to będzie sześć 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 sześć.
Nie ma takiego numeru.
Nie ma takiego numeru.
Sprawdź numer i spróbuj ponownie.
Dobra, lecimy dalej. Dobra, to jest na tyle w tym filmie. Na razie, cześć.